Cześć, witam Was dzisiaj w takim bardzo luźnym filmie, a mianowicie haulu kosmetycznym. Jak widzicie, byłam w Rossmannie, ale nie tylko, bo też w Superpharm, ale niestety reklamówka się zerwała, tak więc przełożyłam wszystko do jednej. Tak jak już mówiłam, dzisiaj bardzo luźny film, ja nawet jestem w domowej bluzie, także widzę, że nawet się wpasowałam kolorystycznie. Dzisiaj będzie mały właśnie haul kosmetyczny Rossmann i Superpharm, ponieważ właśnie dzisiaj dla Was to parę dni później, ale dzisiaj byłam w Rossmannie i parę rzeczy potrzebowałam kupić. Jednak trochę tego się zebrało, więc pomyślałam, czemu nie nagrać haulu. Ja zawsze kupuję tak ym, jedną rzecz, potem drugą rzecz. Zazwyczaj to jest w różnych odstępach czasu i potem okazuje się, że haulu nie nagrywam, ponieważ wiecie, kupuję raz jedną rzecz, raz drugą, ale dzisiaj zebrało się tych rzeczy parę za jednym razem, więc pomyślałam, że ten haul nagram. Zaczynamy od początku. Jest to Soraya, baza silikonowa anti-aging do cery suchej i bardzo suchej, z czego jestem bardzo zadowolona, bo widziałam, że jest do cery mieszanej i znalazłam też do cery suchej i bardzo suchej, czyli taką, jaką mam ja. Tutaj jest napisane profesjonalna szkoła makijażu, jest to baza silikonowa. No z bazami różnie bywa, ja ich na co dzień nie używam, ale czasami jest taki dzień, że potrzebujemy tej bazy, gdzieś tam chcemy, żeby ten makijaż się utrzymał, a nie zawsze ona jest. Mi się akurat skończyła baza z Kobo, która była naprawdę świetna, a słyszałam, że parę osób polecało właśnie Soraję, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Tutaj mamy opisane plusy tej bazy, skład i tak dalej, także się z tym zapoznam, ale póki co mam nadzieję, że się sprawdzi. Kolejna rzecz, po którą w sumie poszłam, to kulka z Garniera, Garnier Mineral Protection Skin and Clothes, piątka i to jest właśnie fioletowe. Kiedyś kupowałam różowe, teraz jakoś fioletowe, takie mam różne zmiany. Powiem Wam, że bardzo lubię zapach tego. Korzystałam już z antyperspirantu, teraz korzystam z kulki, ponieważ uważam, że po prostu jest to wygodniejsze, jakoś szybciej, moim zdaniem też lepiej działa. No i gdzieś tam na podróż też moim zdaniem fajne opakowanie, małe wrzucacie, możecie nawet ze sobą do torebki zabrać na siłownię czy gdzie idziecie. No i też wiele osób polecało i kiedy ja spróbowałam, to się zakochałam i gdzieś od roku, jak nie dłużej, używam cały czas tego samego, także serdecznie polecam. Kolejna rzecz to Garnier Body nawilżenie siedem dni, odżywcze mleczko do ciała, intensywne nawilżenie, skóra bardzo sucha. Ja kupiłam ten balsam.
Dlatego tak właściwie szukałam innego. Też z Garniera kiedyś kupowałam nawilżanie siedem dni, ale coś takiego, że się bardzo szybko wchłaniało. Nie widziałam tej wersji, także kupiłam właśnie wersję dla skóry bardzo suchej, no bo ja taką mam i kupiłam to dlatego, że od kaloryferów moja skóra jest mega przesuszona. Mam różne masła do ciała, ale one bardzo długo się wchłaniają, więc pomyślałam, że kupię sobie w końcu jakiś zwykły, ale dobry balsam do ciała, który może nie wchłonie się od razu, ale mimo wszystko szybciej niż masło do ciała, także kupiłam właśnie mleczko do ciała z Garniera i tak jak mówię, kiedyś już używałam i byłam zadowolona, bardzo ładnie pachnie. Także mam nadzieję, że uratuje moją skórę, bo jest naprawdę bardzo wysuszona. Dalej mam produkty do ust i pierwszy to jest Carmex, Carmex waniliowy, jeden z moich ulubionych. Przeszłam już przez chyba wszystkie możliwe wersje Carmexu. Miałam Carmexem w takim małym opakowaniu, miałam Carmex w wyciskanej tubce, miałam Carmex wykręcany, to był chyba Carmex Plus i on jest chyba moim drugim ulubieńcem. Miałam też ten Carmex i to jest właśnie waniliowy i on też jest bardzo fajny, wygodne opakowanie, wykręcacie, jeżeli potrzeba Wam więcej produktu i pięknie pachnie, dobrze nawilża usta, także to jest ważne. I tutaj jest napisane, że ma S P F piętnaście, w każdym razie ja Carmex muszę mieć w swojej torebce i kiedy mi się kończy, to od razu idę do sklepu. Mogę mieć inne balsamy w torbie, ale Carmex też musi być, bo on u mnie przynajmniej działa najlepiej. Skusiłam się też na Maybelline Baby Lips. To jest wersja doktor Rescue. Ja jeszcze tych nie używałam, jak wiecie, moim ulubionym było to pomarańczowe Baby Lips Cherry Me. Używałam już chyba z trzy czy cztery razy, no ale postanowiłam skusić się na właśnie doktor Rescue i to jest nowość, już nie taka nowość, ale wiadomo. Tutaj jest napisane, że to jest osiem godzin nawilżenia, zobaczymy, jak będzie się sprawdzało. Nie wiem, czym one się różnią, widziałam, że mają różne kolory, nie wiem, czy te kolory faktycznie na ustach widać, no ale jeżeli tak, to wybrałam taki bardziej różowy, nie wiem, czy to widać. W każdym razie bardziej chodzi mi o działanie niż o kolor, także dam Wam znać, jak się sprawdza. Kolejna rzecz to eyeliner z Eveline. Wiecie, że to jest mój ulubiony produkt. Jest tani, jest dobry i moim zdaniem jest najlepszy z wszystkich dostępnych na rynku, które ja, ja testowałam. Ma bardzo precyzyjny aplikator. Właściwie nie jest pędzelek, tylko taka gąbeczka i ja właśnie to lubię, ponieważ czasami te pędzelki gdzieś tam się wywijają, a ta gąbeczka jest dosyć zbita i można nią naprawdę narysować e, grubą kreskę, cienką kreskę, ostrą, delikatną. To już zależy od tego, jak mocno e, przyciśniecie albo pod jakim kątem nałożycie ten produkt. W każdym razie uważam, że jest naprawdę dobry i trwały, jak na swoją cenę. Dodatkowo ja używam go już tyle czasu, że mogę Wam szczerze powiedzieć, że tym nauczyłam się robić kresek. Korzystałam z różnych produktów, różnych firm, ale zdecydowanie tym nauczyłam się robić najlepsze kreski. Kolejne rzeczy kupiłam już w Superpharm. Pomimo tego, że oglądałam je w Rossmannie, to pomyślałam sobie, że pójdę zobaczyć, jak cenowo przedstawia się to w Superpharm, bo akurat tutaj we Włocławku Rossmann i Superpharm są praktycznie obok siebie, więc nie było to większego problemu. No i w Rossmannie oglądałam podkład Maybelline Affinitone. Byłam zainteresowana tym, ponieważ ostatnio wybuchło bardzo duże zainteresowanie tym podkładem, a mi się wydaje, że ja używałam go już w gimnazjum, jakoś w trzeciej gimnazjum albo nawet jeszcze w pierwszej liceum. Bardzo możliwe, że coś się zmieniło w składzie albo po prostu jest jakaś nowa wersja, nie mam pojęcia, ale postanowiłam wypróbować, bo kiedyś mi się dobrze sprawdzał. No i był tylko odcień zero trzy, więc stwierdziłam, że zobaczę, czy w Superpharm może mają inne, jaśniejsze odcienie i jednak to był najjaśniejszy i podobno jest on najjaśniejszy. Nie wiem, czy na pewno, w każdym razie ja mam odcień zero trzy Light Sand Beige i z tego, co patrzyłam na dłoni, kolor jest ok, ale byłam po prostu, wiecie, chciałam się upewnić, że to jest najjaśniejszy <laughs> kolor, jaki mogę dostać. Jeżeli chodzi o sam podkład, nazywa się Affinitone Hydrating Tone on Tone Foundation i to jest idealne dopasowanie. Formuła z pigmentami dopasowuje się do odcienia Twojej skóry, by postawić ją nieskazitelną oraz ujednoliconą. I tutaj jest lekka formuła podkładu z witaminą E, która ma też konsystencję nawilżającą, także jest do wszystkich typów skóry, ma witaminę E i olejek arganowy, także jestem bardzo ciekawa, jak działa. Z tego, co pamiętam, jak używałam tego produktu, to on był bardzo lekki, łatwo się go nakładało, nie czuło się, że ma go się na twarzy, nie tworzył efektu maski. E, może nie miał dobrego krycia, ale wiecie, no to był taki lekki produkt, którego ja używałam, jak nie miałam jakichś problemów ze skórą i byłam jeszcze dużo młodsza, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć jakiś test na żywo, e, czy po prostu jakąś recenzję. Ja bardzo chętnie pokażę Wam ten produkt w akcji. Ja zapłaciłam za niego na promocji osiemnaście dziewiętnaście, także myślę, że całkiem spoko cena. W Rossmannie on kosztował chyba siedemnaście złotych, coś takiego, no złotówka różnicy. Superpharm skusiłam się jeszcze na tusz do rzęs, ponieważ w tej chwili właśnie skończył mi się już ostatni tusz, jaki miałam, także no coś trzeba było kupić. I zdecydowałam się na Maybelline The Falsies Volume Express Black Drama. Ja już z tego tuszu korzystałam z dwa razy, byłam z niego bardzo zadowolona. On ma ciekawą szczoteczkę.
Wydawałoby się, że taką upaćkaną, ale ona naprawdę fajnie nakłada ten produkt na rzęsy, wyczesuje je i naprawdę one wyglądają ciekawie. Także postanowiłam teraz przejść na ten tusz, bo ciągle używam tego Max Factor dwa tysiące kalorii i wiecie, no coś trzeba zmieniać w życiu, to postanowiłam, że kupię inny tusz. Ostatnie już dwie rzeczy, ale nie najgorsze, a może i nawet najlepsze, to produkty z Dove. W Superpharm była promocja na produkty Dove z serii Spa i z serii Advanced Hair Series. I postanowiłam, że kupię szampon, ponieważ znowu się przerzuciłam właśnie na ten szampon Oxygen Moisture i już mi się kończy, więc postanowiłam, że kupię szampon i dokupię do niego odżywkę, której jeszcze wcześniej nie używałam. Jeżeli chodzi o produkty, ja uwielbiam produkty Dove do włosów i Wy to na pewno wiecie. Już wielokrotnie pokazywałam Wam w projekcie Denko szampony, których używałam i uważam, że szampony z Dove najlepiej sprawdzają się u mnie i są jakby najdelikatniejsze i najlepsze dla moich włosów. Ale też bardzo lubię tą serię, która właśnie nazywa się Oxygen Moisture i ona ma nadawać nam objętości, ma nawilżać i po prostu dawać nam objętość na włosach. I powiem Wam, że za każdym razem, kiedy umyję włosy właśnie tym zestawem, znaczy tym szamponem, to one są jak od fryzjera, bo są takie lekkie, um, śliskie, aż by się powiedziało, i takie po prostu jakbyście wyszły z salonu fryzjerskiego, mają swoją objętość, mają taką sprężystość, a jednocześnie e, są takie, wiecie, miękkie i delikatne. Dlatego też korzystając z promocji kupiłam e, nowe opakowanie szamponu i dokupiłam do niego odżywkę, e, ponieważ wcześniej nigdy nie próbowałam, a myślę, że fajnie by było e, używać takiego zestawu, także e, też zobaczymy, jak będzie się sprawdzała ta odżywka. No i to jest właśnie napisane, że jest to e, formuła nawilżająca i delikatnie wygładzająca cienkie i pozbawione lekkości włosy, dodając do dziewięćdziesięciu pięciu procent objętości. No i tutaj mamy sposób użycia i tak dalej. Powiem Wam, że jeżeli ktoś z Was szuka czegoś, co da Wam objętości, co nawilży te włosy, ale jednocześnie ich nie obciąży, to jest zdecydowanie ten zestaw, albo przynajmniej ten szampon. Ja używałam samego szamponu i byłam bardzo zadowolona. Odżywka to jest, myślę, taki dodatek do pielęgnacji, ale ten szampon to jest mistrzostwo. Ja Wam już opowiadałam o nim, jak obcięłam włosy wiosną, no to wtedy właśnie Wam o tym produkcie mówiłam, używałam go bardzo regularnie i byłam po prostu zadowolona. Ja gdzieś tam tą objętość we włosach mam, ale czasami po prostu jest taki dzień, że te włosy są oklapnięte i nic się z nimi nie da zrobić.
ale zawsze po umyciu coś tam tej objętości nam nadaje. Tak, także to by było tyle, jeżeli chodzi o zakupy w Rossmannie i Superpharm. Troszeczkę kolorówki, troszeczkę pielęgnacji, coś do włosów, także taki mały miks, jak widzicie. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć test tego podkładu z Affinitone. Zobaczymy, jak się sprawdza i może ktoś z Was będzie po prostu nim zainteresowany. Ja już dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dawno haulu u mnie nie było, także dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z filmami. I co, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!